Dobry wieczór. Ryszard Słowak, Kopciuszek, Zbyszek Kieliszek, Kopciuszek, Krzysiek nie Kopciuszek. <laughs> Ale nogi mam zakopcone, będę musiał umyć. Za chwilę, za chwilę z, z Ryszardem ruszamy do Łagiewnik, potem jedziemy na Częstochowę, na spotkanie z ojcem Danielem.
Osoby, ja się, o, przepraszam, ja się kopałem przed.
Wszystkich zapraszamy serdecznie. Hmm, chyba będzie na hali. Hmm, wstęp piętnaście złotych, bo hala kosztuje. Więc muszą być, żeby na opłatę. To i tak po kosztach własnych, albo nawet poniżej kosztów. Zbychu, coś powiedz. Chikara baria, hushitokoki, ketamashiki, behashitaki, puchitekeya, pataihashoki, homeshikita, hotekeyoki, bushatakaya, hamichiteki, kumachiteki, kumachitiki. No, to wiadomo, prosimy lajki, subskryby i do zobaczenia!